Pożar budynku mieszkalnego w miejscowości Minkowce. W budynku nikt nie zamieszkiwał, to jest budynek sezonowy, także w chwili powstania pożaru w budynku nie przebywały żadne osoby. Działania straży polegały na wejściu ratowników do wnętrza budynku. Ze względu na duże zadymienie ratownicy byli wyposażeni w sprzęt ochrony układu oddechowego i podaniu prądu wody na pożar, który znajdował się na poddaszu budynku. Wstępną przyczyną, jaką ustaliliśmy, to była nieszczelność przewodu kominowego, który był w bezpośrednim sąsiedztwie stropu drewnianego, także prawdopodobnie przez nieszczelność przewodu kominowego powstało do zapalenia się konstrukcji drewnianej budynku. Do akcji zostały zadysponowane trzy zastępy z JRG Sokółka, zastępy z OSP Szudziałowo, OSP Zubrzyca Wielka, OSP Kamionka Stara. Na tę chwilę budynek nie nadaje się do zamieszkania. Poddasze, część poddasza uległa spaleniu, część poddasza została zniszczona wskutek gazów pożarowych i dymu, tak?
Zrozumiałem.